Dzisiaj chyba będzie najwygodniej, e, że Kamil się wyprowadza, ponieważ mm, z różnych powodów, <laughs> w sumie z różnych powodów. E, rozstajemy się oczywiście w zgodzie, po prostu ona go jego marka odzieżowa, miał tam parę różnych większych innych planów. E, no i za bardzo nie chciał nas ograniczać, e, podjął taką decyzję i w sumie to jesteśmy wdzięczni, no bo e,
Tak, moi drodzy, to nie jest prank. To, co Marcin powiedział na live'ie, to prawda. Wyprowadziłem się od nich z mieszkania. No a moja decyzja wynikła stąd, że po prostu ostatnio bardzo zaangażowałem się w rozwój własnej marki. Pracuję nad paroma innymi ciekawymi projektami, o których jeszcze nie mogę mówić, ale to wszystko pochłania ogrom czasu, a ja po prostu ekipy nie chciałem z niczym blokować, nie chciałem blokować ich z nagraniami, dlatego uważam, że postąpiłem ok, przynajmniej takie miałem zamiary, e, więc no, dążenie do celów i realizacja samego siebie no często wymaga właśnie ciężkich decyzji. Ta dla mnie była ciężka, e, ale rozstaliśmy się w zgodzie, między nami jest ok, więc e, no, takie szybkie wyjaśnienie, bo należy się to wam. E, trzymajcie za mnie kciuki, bo coś mi przerwało, a chciałem wam jeszcze powiedzieć, żebyście trzymali za mnie kciuki, na pewno się to przyda, bo mam masę planów do zrealizowania e, i wasze wsparcie na pewno mi w tym pomoże. To dopiero był w sumie taki początek, bo <laughs> dopiero zaczynam, a dość dynamicznie, mm, więc na pewno będzie się wiele działo, wiele ciekawych rzeczy, więc jest na co czekać i zapraszam was do tego.